Halo, dzień dobry. Dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć o moich doświadczeniach po przegraniu 200 dni z Wormwoodem. Postać ta była przeze mnie bardzo długo bojkotowana ze względu na to, że jedzenie nie wpływa na stan jego życia. Oznacza to, że zjedzenie pierożków nie odnowi postaci 40 punktów życia, a jednocześnie czerwone grzyby lub mięso potwora nie odejmą mu 20 punktów życia. Zmusiło mnie to do zmienienia stylu gry. Na co dzień leczyłem się przede wszystkim namiotem, a podczas walki korzystałem z leczącej maści, kompost wrapów, żelek i wszystkiego, co wpadło mi w łapy, jak zgnilizna, zgniłe jajka lub kupa. Jednak cecha ta uratowała mnie podczas walki z Toadstoolem. Zabrałem zdecydowanie za mało jedzenia, a śmierć z głodu wisiała nade mną niczym podatek cukrowy. Na szczęście pojawiły się robaki głębinowe, które szybciutko zabite przez Toadstoola wyrzuciły duże ilości mięsa potwora, które natomiast szybko przechwyciłem i zjadłem bez straty na życiu. Jeżeli chodzi o jego inne cechy, może on kosztem 20 punktów życia stworzyć żywe kłody na zawołanie, co okazało się bardzo przydatne. Zamiast czekać, aż jakiś drzewiec pojawi się w okolicy, zwyczajnie je kraftowałem i spałem naprzemiennie. Raz nawet podczas walki z Klausem zabrakło mi jednej kłody na miecz nocy, co szybciutko udało się nadrobić, zamiast dobijać dziada włócznią. Wormwood traci poczytalność, kiedy tylko ścina drzewa, wykopuje sadzonki lub w inny sposób niszczy przyrodę, co sprawiło, że shadowy mnie non-stop prześladowały, ale to dobrze. Mrocznego paliwa przez całą grę mi nie zabrakło, regenerowanie sanity poprzez sadzenie roślin również było fajną opcją, bo za pomocą staka szyszek mogłem szybko odnowić poczytalność kilkukrotnie, a wiadomo, że podczas walki z bossami jest ona dość istotna. Może on również sadzić wszędzie warzywa, co wykorzystywałem głównie do odnowy poczytalności, ale zdarzyło się, że kiedy biegałem szukając jedzenia po świecie, znalazłem kiedyś tam posadzone warzywko i coś tam nieco pomogło. Podczas wiosny lub przy użyciu formuły wzrostu Wormwood kwitnie, co przyspiesza jego prędkość o 20%, ale również powoduje szybszy spadek głodu. Ciężko mi powiedzieć coś szczerze na ten temat. Dodatkowej prędkości, chociaż pewnie sporo pomogła, jak i większego zapotrzebowania na jedzenie nie zauważyłem, ale ten skin podczas kwitnięcia Wormwooda jest zabójczy. W tym stanie również pszczoły nie atakują naszej postaci, co było przydatne przy Crab Kingu, a dodatkowe 60 sekund ochrony przed gorącym latem na pewno się przydało.
Z jego pułapek i pancerza nie korzystałem. Na tym świecie zabiłem wszystkich bossów, a największy problem sprawił mi oczywiście Fuel Weevil. Pomimo dobrego sprzętu, bardzo lekkomyślnie założyłem, że żelki wystarczą mi na leczenie, a 15 kaktusów na poczytalność. Walka ta była jedną z najtrudniejszych, jakie stoczyłem, ale po paru próbach udało mi się go dojechać. Z innych ciekawych bossów Bee Queen została elegancko dojechana za pomocą królików, przy czym sam pomagałem im w marmurowym pancerzu tankując cholerę. Crab Kinga zabiłem korzystając z pszczółek, więc bez problemu. Znalezieniem Albatrosa też poszło w miarę sprawnie. Odkryłem, że wystarczy trochę połowić ryb z jego spawnu i to go prędzej czy później przywoła, a walka z nim to w ogóle przyjemność. Jeszcze wracając do tematu grzybuchy, zabiłem ją przed dniem 50 sposobem z arenką i strażakami. Dowiedziałem się, że można te nieszczęsne murki kłaść jeszcze rzadziej, co znacznie obniża koszty arenki. A jako że trwał Winterfeast, mogłem postawić w swojej bazie nieskończone źródło światła, co było bardzo praktyczne. Sama baza nie jest jakoś wybitna, ale myślę, że gdybym spędził nad nią jeszcze trochę czasu, efekt mógłby być naprawdę zadowalający. Ruinki, archiwum i lunarna wyspa zostały przeze mnie wyeksploatowane, questy dla krababci zrobione, a tajemnicza kula postawiona, więc można chyba uznać, że świat został wymaksowany. Tak ostatecznie podsumowując tę postać, takie bym powiedział 5, może 6 na 10, przyznaję, że moja niechęć do niego była przesadna. Ma on swoje zalety, ale pozostaje cały czas supportem dla Warliego, który sam w sobie jest już supportem i granie nim solo trochę mija się z celem. Dziękuję więc za oglądanie, zapraszam na wieczorne live o 20 i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!